De Profundis. Listy niepoważne. Część druga.
Witaj, bracie. Za twą namową postanowiłem zażyć trochę świeżego powietrza, opuszczając mury klasztorne. Nie na zawsze oczywiście. Znasz przecież moje przywiązanie do każdego kamienia w naszym, niegdyś pełnym chwały monasterium. Zrobiłem sobie krótki urlop, który zaowocował pewnymi ciekawymi zdarzeniami. Ale po kolei. Co się tyczy twoich sugestii na temat mego zamroczenia umysłu, postanowiłem odstawić herbatę, która faktycznie stała się moim uzależnieniem. Trudno przez to przejść. Uzależnienie jest dosyć silne. Miałeś rację, nigdy bym nie śmiał twierdzić inaczej. Nierzadko przecież służyłeś mi radą godną zaufania większego niż to, którym darzyłem swoich rodziców. Zainteresowały mnie natomiast twoje zioła lecznicze. Nigdy wcześniej nie spotkałem się z podobnymi rzeczami osobiście, chociaż historie dotyczące tabaki, docierające z dalekich stron zachodów, trafiały również i do mych uszu. Postanowiłem więc zainteresować się tym trochę bardziej. Doszedłem do zaskakujących odkryć. Przeszukując tomy mojej biblioteki, natknąłem się na ciekawe informacje dotyczące onych ziół leczniczych, a dokładnie samych przedmiotów, w których tabaka była przechowywana. Otóż pojawiają się pewne sprzeczności w faktach historycznych. I właśnie w tym miejscu muszę przytoczyć pewną krótką historię, jaka przydarzyła się podczas mojego pobytu we Francji. A gdzież mógłbym się wybrać, mój kochany bracie, jeśli nie do kraju Ludwika XVIII, który tak wykwintnie potrafił zażywać tabakę w sposób dość osobliwy,
Przypominający raczej kares miłosny, aniżeli zwykły tego typu zabieg.
bo z szyjki swojej uroczej faworyty. Nie wybrałem się jednak do samego Paryża. Trzymając się z dala od zgiełku, postanowiłem spędzić trochę czasu w mniejszych miasteczkach. I oto przywiodło mnie właśnie do Perpignan, małej miejscowości leżącej u podnóża francuskich Pirenejów. Głodny po przebytej podróży, swe kroki skierowałem do pierwszej restauracyjki, prowadzonej, zdaje się, przez Francuza żydowskiego pochodzenia. Tam też poznałem François Delacroix, francuskiego rzemieślnika. Nasza znajomość trwała bardzo krótko, gdyż jeden wieczór, ale właśnie wtedy wszedłem w posiadanie bardzo osobliwego przedmiotu. Rozmawialiśmy przez długie godziny na różne tematy, aż w końcu rozmowa spoczęła na rzeczonej tabace, gdyż w zasadzie cała sprawa się o nią rozbijała. Jakby nie patrzeć, dzięki niej wybór padł na Francję.
Delacroix podarował mi złotą tabakierę, według wszystkich wskazówek zawartych na niej, pochodzącą z okresu około drugiej połowy XIV wieku, co jest bardzo dziwne, gdyż tabakiery jako takie były tworzone dopiero od drugiej połowy XVI wieku.
Co więcej, owo pudełko ze złota pokryte jest dziwnymi inskrypcjami w dziwnym języku, którego nie znam. Początkowo miałem podejrzenia, że jest to jakaś odmiana aramejskiego, ale zdążyłem się skontaktować z profesorem Adamskim, znanym specjalistą w tej dziedzinie, który szybko wyprowadził mnie z błędu. Dziwne jest również to, że te symbole wydają mi się być znajome, choć podejrzewam, że widzę je pierwszy raz w życiu. Z pewnością również przedmiot nie pochodzi ze słynnej kolekcji tabakier należących do Louis François Bourbon, księcia de Conti, odkrytej w 1746 roku. Rozesłałem mnóstwo listów, dlatego odpisuję po tak długim czasie, za co szczerze przepraszam. Chciałem sprawę zbadać dogłębnie. W mojej korespondencji znalazłem jeden ciekawy list dotyczący wspomnianej inskrypcji. Pewien znajomy z Afryki przysłał mi dziwne informacje kojarzące tabakierę z niejakim kultem Cthulhu. Kontaktował się w tej sprawie z wykładowcami z Uniwersytetu w Miskatonic, przesyłając dalej moją przesyłkę, złote pudełko. Żaden z nich nie chciał się podjąć zbadania sprawy bliżej, aczkolwiek przekazali informacje, które miały mi pomóc w rozwiązaniu tej zagadki. Przy okazji jednogłośnie orzekli, że poddają w wątpliwość to, iż pudełko kiedykolwiek pełniło rolę tabakiery. Dla nich jest to z pewnością przedmiot pochodzący ze świątyni wspomnianego kultu. A propos tej cennej informacji.
Wspomnieli coś o mieście Arkham.
Podobno tam można znaleźć odpowiedzi na większość pytań. Wybieram się tam za 1,5 miesiąca. Może odkryję coś wartego uwagi. Z pewnością dam ci jak najszybciej znać. Będę cię informował na bieżąco. Wraz z wyrazami szacunku przesyłam ci ten przedmiot, który pewnie zainteresował cię już wystarczająco, a ja poświęcam mu więcej czasu niż modlitwom do Najwyższego. Boże, zlituj się nad moją duszą. Proszę również o szybką odpowiedź i twoje zdanie na ten temat. Zbadaj przedmiot jak najdokładniej. Świeże spojrzenie bardzo mi się przyda. Wraz z odpowiedzią prześlij mi proszę to pudełko. Znacznie ułatwi mi badanie sprawy we wspomnianym Arkham. Zaczekam na twą odpowiedź i prawdopodobnie wyruszę w podróż. Jak już wspomniałem, wybieram się tam za 1,5 miesiąca. Żegnam, bracie, i liczę na twoją szybką odpowiedź.
Witaj, bracie przyjacielu. Twój list niezmiernie mnie uradował. Z mojej głowy ulotniły się ciemne, gęste mgły myśli na temat twojego stanu zdrowia, podtrzymywane długim oczekiwaniem na wieści od ciebie. Jestem wielce rad, że zastosowałeś się do moich zaleceń. Już od dłuższego czasu wraz z moim przyjacielem Sir Amerym prowadzimy pracę w wymarłym mieście Garne, które dotąd uważano za nieistniejące. Jego nazwa była znana nam tylko z legend. W przeszłości miasto to stawiano na równi z Atlantydą, Mu Irlech. Jestem bardzo podekscytowany, zarazem pełny niepojętego niepokoju związanego z rzeczami, które odkryliśmy i które być może lada dzień jeszcze bardziej zgłębimy. Pod naszą komendą znajdują się najbardziej zaufani, godni badacze, którzy wspierają nas z całych sił mimo to, że omal nasza wyprawa nie doszła do skutku. Sir Amery rozszyfrował garść rozpadających się odłamków składających się na tabliczki znane w archeologicznych kręgach jako fragmenty z Gharne. Jednak większość ekspertów nie dała im wiary, a cały nasz plan wyprawy praktycznie został wyśmiany. Jednak my jesteśmy w tym mieście. Przejdę teraz do rzeczy, którą mi wysłałeś i za którą chciałem bardzo mocno podziękować. Twoja tabakiera właśnie w tym gorącym, tajemniczym, odległym miejscu miała swój początek. Tak, to jest zupełna prawda. Może będzie ci się trudno z tym pogodzić, ale tutaj jest ich więcej. To jest dziwna sytuacja, nieprawdaż? Może opiszę pokrótce nasze dotychczasowe odkrycia. Gharnę z trudem odkryliśmy. Było praktycznie zasypane. Większość zewnętrznych budowli, czy też raczej tworów jest nadal zasypane, ale doszliśmy do wniosku, że to, co dla nas najważniejsze, znajduje się pod ziemią. Jest to podziemne miasto. Niezliczona sieć tuneli i jaskiń, można się łatwo pogubić. Na ich badanie specjalnie się przygotowujemy i zabezpieczamy. Na niższych kondygnacjach znajdują się pokłady wody pitnej. Jesteśmy z tego względu niezmiernie szczęśliwi. Obóz mamy na zewnątrz miasta. Tam mieszkamy i tam znajduje się cały nasz dobytek. Początkowo troszkę, chociaż nie tak bardzo, jak można by się tego spodziewać, przeszkadzały nam tumany piachu, które zbijają się po całym obozie. W jaskiniach znajdowaliśmy różne dziwne przedmioty. Najdziwniejszymi oprócz tabakier była dziwna urna. W jej środku znajdowały się kule o perłowej konsystencji. Sama urna nie miała wieka, a na jej ścianach, które osobliwie przechodziły jedna w drugą, widniały niewiadomego pochodzenia wyobrażenia. Ohydne obrzędy składania ofiar jakimś bóstwom. Były one tak odrażające, że lepiej pominąć je milczeniem. Poza owymi wyobrażeniami na ścianach urny widniały wycięte w rzędach wyraziste hieroglify przypominające pismo klinowe z tabliczek z fragmentów z Gharne. Sir Amery twierdził, że urna mogła służyć jako pojemnik na zabawki, a kule z dużym prawdopodobieństwem należeć mogły do jakiegoś małego mieszkańca Gharny. Z pewnością we fragmentach napisów na urnie, które zdołałby rozszyfrować, byłaby mowa o dzieciach albo o młodzieży. Drogi bracie, przykro mi jest, że nie możesz wiedzieć tego, co ja. Znam twoje zamiłowanie do niezgłębionej tajemnicy wiedzy z kręgu Wielkiego Cthulhu.
Nie jesteśmy jeszcze do końca pewni tego, co odkryliśmy, ale wszyscy mamy nadzieję, że nasz wysiłek nie pójdzie na marne. W Arkham znajduje się piękna i największa biblioteka, w której znajdziesz wspaniałe informacje na interesujące cię tematy. Nie muszę wspominać o bluźnierczej, niesławnej Necronomicon, której jak jeszcze nie czytałeś, musisz koniecznie przeczytać. Mam nadzieję, że troszkę przybliżyłem ci, albo wręcz odwrotnie, sprawę tabakiery. Na bieżąco będę informował cię o postępach naszych badań. Liczę na, o ile pozwolą twoje badania, na częstszy kontakt ze mną. Pozdrawiam ślicznie i życzę zdrowia i wyników twojej i mojej pasji. Postscriptum. Jesteśmy blisko odkrycia czegoś, co wstrząśnie całą dotychczasową nauką. Trzeba będzie zmienić niektóre prawa fizyki. Witaj, bracie. Chciałem ci napisać, jak ważnego odkrycia dokonaliśmy, badając znalezione przez nas przedmioty. Pamiętasz urnę z zatrważającymi rysunkami? Nikt się wcześniej nie spodziewał, że jest ona inkubatorem dla jaj, które znajdowały się w środku. Rysunki zawierają informacje o niesłychanym, długim i skomplikowanym cyklu rozpłodowym dawnych mieszkańców miasta. Jesteśmy w posiadaniu jej, drogi bracie. Chciałbym ci jednym słowem przekazać całą moją wiedzę, chociaż wiem, że nie mogę tego dokonać. Muszę się uspokoić. Bardzo wiele znaczą dla mnie te informacje. Spełniały się moje marzenia o odkryciu czegoś, co żyło przed eonami lat, co zostało opisane na bluźnierczych kartach starych ksiąg, czegoś, co nadal żyje. W głowie mam mętlik. Jestem zadowolony. Mam ochotę iść dalej, tworzyć coś wielkiego. Pewnie śmieszy cię moje zachowanie. Chciałem się z tobą nim podzielić. Teraz zbiorę myśli i napiszę wszystko po kolei. Jaja mierzą około 10 cm. Są bardzo twarde, ciężkie i lśniące, o perłowej konsystencji. Przypuszczamy, że prawdopodobnie stanowią nieznane dotąd połączenie wapnia, chryzolitu i diamentowego proszku. Jednak sposób, w jaki zostały wykonane, pozostaje całkowitą zagadką. Nie można ich prześwietlić promieniami rentgena, one po prostu je odbijają, ale nie wydaje się, by w swoim składzie zawierały ołów. Po przytknięciu stetoskopu można usłyszeć, że tam się coś rusza. Na razie nie potrafię o tym pisać więcej. Trzeba nam nieco czasu. Odkryliśmy jeszcze coś. Jakby kamienne, szarozielone gwiazdy, które były zakopane w ziemi. Mogły być z powodzeniem małą, skamieniałą rozgwiazdą, gdybyśmy znaleźli je gdzie indziej, a nie w Afryce. Już wykopaliśmy ich sporo, są rozlokowane praktycznie wokół całego miasta. Prowadzimy na nich badania, ale jak na razie nie odkryliśmy niczego ważnego. Dopóki nie zbadamy okazów, które znajdują się w obozie, nie wykopujemy ich więcej. Mamy ich tyle, że każdy z nas może zabrać sobie je na pamiątkę i obdarować nimi całą swoją rodzinę.
Ostatniej nocy wszyscy słyszeliśmy dziwne dźwięki. Nie jesteśmy ich w stanie zinterpretować. Nie wzbudziły w nas paniki takiej, jak lekkie odczuwalne ruchy ziemi, które im towarzyszyły. Nie potrafimy nic o tym powiedzieć. Zagadka rodzi zagadkę, lecz jaja mogą... Nie, nie, nic takiego. Cały czas teraz rozmyślam i zapomniałem się. Pośpiesznie wysyłam ten list do ciebie, jak i gwiazdę. Życzę zdrowia i czekam na list.